Skąd pomysł, żeby Katowice tak mocno stawiały na kulturę i to nie tylko, że robicie imprezę, ale również inwestujecie w infrastrukturę i tak jak pan powiedział, nie macie jeszcze do tego strategii, a mimo wszystko działacie bardzo strategicznie.
Sam fakt posiadania strategii nie gwarantuje powodzenia w działaniach. Najważniejsze w działaniach, szczególnie komunikacyjnych i marketingowych, jest swego rodzaju konsekwencja. My nasze działania opieramy na dużej ilości różnych opracowań i koncepcji, które przygotowywaliśmy we wcześniejszych latach, przekładających się na programy działań nieco bardziej krótkookresowe. Natomiast nie zmienia to faktu, iż one są dostosowane do wszystkich innych strategicznych dokumentów, jak strategia rozwoju miasta. A że u nas od jakiegoś czasu już szeroko rozumianym marketingiem miejsca zajmują się ludzie, którzy no jednak mają na ten temat jakąś wiedzę, no to staramy się unikać tych błędów, które no niszczą wszelkie działania. Nie przeskakujemy, kolokwialnie mówiąc, z kwiatka na kwiatek i od projektu do projektu, tylko staramy się te projekty zwierać. Kilka lat temu rozpoczęliśmy komunikowanie Katowic jako miasta wielkich wydarzeń, rozpoczynając od ściągania dużych wydarzeń sportowych i kulturalnych do Katowic. No a teraz ta idea ewoluuje i znajdzie konsumpcję w dalszej drodze właśnie w opracowywanej i kończonej obecnie strategii promocji miasta.
A skąd pomysł, żeby tak mocno postawić na kulturę i komunikację poprzez wydarzenia kulturalne?
To jest bardzo prosta odpowiedź. Chcemy wykorzystywać okazję. No, to jest taki troszkę aikido marketing był. Trafiła się właśnie w 2007 roku wielka impreza Katowicom, jakim były finały Ligi Światowej. I postanowiliśmy pójść za ciosem i wykorzystać potencjał marketingowy, komunikacyjny tego wydarzenia do zaistnienia obok niego i w ten sposób rozpoczęliśmy nasze kampanię Miasto Wielkich Wydarzeń, wspólnie wtedy z PZPS-em, potem z innymi stowarzyszeniami sportowymi i innymi wydarzeniami kulturalnymi. No i z dość dużym, myślę, powodzeniem, bo jak patrzymy na badania, które zawsze przeprowadzamy w trakcie realizacji kampanii, to pozytywny odbiór Katowic z każdego roku na rok jest coraz większy.
I chociaż nie zostaliście Europejską Stolicą Kultury, to jak widać nie zwalniacie tempa i dalej konsekwentnie właśnie w ten sposób chcecie komunikować.
No to jest największa wartość naszego miasta, że jesteśmy konsekwentni w tym, co robimy, choć powiem też szczerze, nie boimy się uciąć tych działań, które widzimy, że nie odnoszą sukcesu, ale Europejska Stolica Kultury pokazała, jak wielki potencjał drzemie w mieszkańcach, w ludziach związanych z Katowicami i wielką stratą byłoby go zmarnować.
Jednak sam spodek to za mało i musimy stworzyć ludziom możliwość do tego, żeby w tym centrum miasta się czuli dobrze. Nie jest to obecnie miejsce, gdzie się można czuć dobrze, bo jest poprzeplatane liniami tramwajowymi, jest poprzeplatane ulicami, po których jeżdżą tysiące samochodów, jest poprzeplatane w końcu budynkami, które są budynkami nowatorskimi architektonicznie, fakt, wybudowane w latach 60., 70., jednak z perspektywy dzisiejszych oczekiwań cieszą, bardzo cieszą, ale dość wąską grupę architektów de facto, którzy się fascynują architekturą różnych okresów. I co dobrze, to też są ikony. Tylko dobrze jest te ikony powypełniać czymś, co jest przyjemne dla większości z nas, czyli ludzi, którzy z tych przestrzeni muszą korzystać. Dlatego ważny projekt przebudowa rynku. My nazywamy to transformacją centrum. Kilka lat temu został przygotowany układ koncepcyjny, potem został przełożony na projekt. Dziś ostatnie konkursowe prace związane z samą już nawierzchnią w tej centralnej części rynku trwają. Niemniej jednak inwestycja już się rozpoczęła. Koszt tych wszystkich inwestycji to prawie 500 milionów złotych, które są łożone już teraz, już bo prace się rozpoczęły 3 tygodnie temu. Takie prace fizycznie, gdzie widać koparki, dźwigi, zresztą za chwilkę pokażę, trwają. Drugi obiekt, nowa siedziba Narodowej Orkiestry Symfonicznej. Pewnie każdy z Polaków, kto choć trochę interesuje się muzyką i nawet niekoniecznie poważną, słyszał o Narodowej Orkiestrze Symfonicznej Polskiego Radia w Katowicach. Choć może nie każdy kojarzy, że ona jest z Katowic. Niemniej jednak jest to jedna z lepszych orkiestr w Europie. Obecna siedziba, w której orkiestra gra, występuje, ćwiczy, nie jest obiektem przeznaczonym do tych celów, a jest zbudowanym centrum kongresowym na potrzeby partii w latach 70., w sumie w końcówce lat 70. I akustyczne walory tej hali nie są na tyle, żeby można było w pełni docenić to, co się tam odbywa. Dlatego kilka lat temu postanowiono wybudować nową jej siedzibę. Ogłoszono konkurs architektoniczny, <clears throat> wybrano projekt, no i który teraz już praktycznie za chwilkę będzie realizowany, bo podpisaliśmy raptem miesiąc temu umowę z generalnym wykonawcą tych prac, a co jest wyjątkowe w tej hali, to jest to, że jest to hala, która jedyna, w sumie jedna hala w Europie miała przeprowadzone testy na Modelu akustycznym. Zbudowano specjalny model akustyczny w skali 1 do 10, gdzie sprawdzano, jak dźwięk w poszczególnych elementach, w poszczególnych segmentach hali będzie się roznosił. Pomagała nam przy tym pewna japońska firma, która się specjalizuje w takich badaniach akustycznych i dzięki temu mamy pewność, że pod względem akustycznym ta hala, ta sala koncertowa będzie wyjątkowa. Architektonicznie ona też nawiązuje do tradycji, bo tu może tego nie widać, ale te czerwone pionowe linie nawiązują do linii i kolorami nawiązują do architektury typowej dla tak zwanych familoków, czyli takich zabudowań dla pracowników hut i kopalń z początku XX wieku, z końcówki XIX. W związku z tym też ta tradycja będzie jakoś odwzorowana w tej nowoczesnej bryle, ale bez wątpienia najistotniejsza w tym wszystkim jest ta główna hala audytoryjna, mogąca pomieścić 1600 osób, gdzie ten dźwięk będzie jak nigdzie indziej w Europie. Kolejny obiekt, Nowe Muzeum Śląskie. <clears throat> W strefie kultury też budowane jest nowe Muzeum Śląskie, bardzo wielkie muzeum, posiadające niezmierzone naprawdę zasoby, tak malarstwa, jak i wielu, wielu, wielu innych dzieł sztuki. Niestety z uwagi na to, iż zostało w czasie wojny pozbawione swojej siedziby, nie ma gdzie eksponować tych zbiorów. Zaczęto budowę nowego muzeum. Część z sal ekspozycyjnych będzie ulokowana pod ziemią, część będzie na górze. Niemniej jednak wszystko skomasowane w tym jednym miejscu będzie dawało ogromną wartość. Wreszcie nasz katowicki Spodek, wyremontowany, dostosowany do wymagań, bo konkurencja w Polsce urosła. <clears throat> Przepraszam. W związku z tym samo posiadanie hali to za mało. Hala musi mieć odpowiednie standardy i możliwości. No i być przede wszystkim konkurencyjna, co miasto też postarało się zrobić. No i Międzynarodowe Centrum Kongresowe, o którym mój kolega za chwileczkę powie, a ja tylko dodam, że najważniejszym chyba takim symptomem, takim symptomatycznym obrazem tych przemian jest to, że cała strefa kultury powstaje na terenie dawnej kopalni. Jeszcze 15 lat temu w tym miejscu, gdzie budowane jest Międzynarodowe Centrum Kongresowe, gdzie powstaje Muzeum Śląskie, gdzie powstanie za chwilkę Narodowa Orkiestra Symfoniczna, nowa siedziba Narodowej Orkiestry Symfonicznej, jeszcze 15 lat temu wydobywano węgiel. Część tych elementów kopalni pozostała, jak szyb, jak kilka budynków podszybia, które staną się częścią muzeum i będą świetnym miejscem do eksponowania różnych ciekawych wystaw, ale także do spotkań, które tam się odbywają, bo jeden ze wspomnianych przeze mnie festiwali właśnie odbywa się w tym obszarze, na terenie Nowego Muzeum Śląskiego, co dodaje mu uroku i takiego postindustrialnego charakteru, ale także przede wszystkim pokazujące, jak Katowice się zmieniają.